W dzisiejszym odcinku, moi drodzy, będziemy próbowali rozwiązać jeden z moich największych problemów w studiu. A chodzi tutaj o zasięg sieci Wi-Fi. Studio składa się z parteru i z piętra, jest tutaj niecałe sto metrów kwadratowych, no i niestety router od dostawcy internetu, jak możecie się domyślać, ten standardowy, nie jest w stanie zapewnić odpowiedniego zasięgu w całym budynku. Więc mam nadzieję, że dzięki tym urządzeniom uda mi się rozwiązać właśnie ten problem i zapewnić sieć w całym moim studiu. Jak niektórzy z Was wiedzą, jakiś czas temu przeniosłem się do nowego studia, do własnego studia, gdzie co prawda mam internet, ale no niestety korzystając właśnie z tego standardowego routera od dostawcy internetu, ta sieć jest bardzo słaba. Wiele urządzeń mam na piętrze i niestety tam już zasięg jest problemem. I chciałem rozbudować sieć tak, żeby wszystkie urządzenia miały dostęp do internetu, plus zasięg, żeby był naprawdę dobry i dlatego czas właśnie ten temat załatwić i go naprawić. Odezwałem się do Asusa, ponieważ z Asusem też bardzo często współpracujemy i zapytałem się ich, czy mają jakieś rozwiązania, które mogą mi w tej sprawie pomóc. A kojarzyłem, że mają właśnie routery, które można tak zwanie zmeszować. I podesłali mi dwa routery ASUS R O G Rapture G T sześć. A tak już bardziej na poważnie, to słyszałem o tych routerach i słyszałem bardzo dużo dobrych opinii. Ja oczywiście w tym odcinku również opowiem Wam nieco więcej o tych routerach, ale głównie chcę się skupić na problemie, który trzeba po prostu rozwiązać. A jedną z zalet właśnie tych routerów jest to, że dzięki sieci mesh mogą pokryć nawet pięćset dwadzieścia czy pięćset trzydzieści metrów kwadratowych. Co prawda tutaj to już jest znacznie dużo, ale z miłą chęcią zobaczę, jak będzie łapał internet na podwórku. Zobaczmy, jak wyglądają na żywo. Jak jeszcze jesteśmy przy wyglądzie, to wspomnę szybko o złączach. Mamy do dyspozycji cztery porty, z czego jeden jest dwa i pół gigabitowy i trzy gigabitowe. U S B, do którego możemy podpiąć palet z internetem, dysk, który może posłużyć jako serwer w naszej sieci, albo po prostu urządzenie typu drukarka. W tym przypadku akurat jakiegoś wielkiego unboxingu nie robiłem, no bo w środku znajduje się router, troszeczkę papierologii i kabel zasilający. Na samym początku są dwie rzeczy, które najbardziej rzucają się w oczy przy tych routerach. Po pierwsze wygląd, bo wyglądają naprawdę super i powiem Wam, że designersko ktoś się postarał i zrobił coś naprawdę niestandardowego. Mimo tego, że te routery no, są już trochę na rynku, ale no, na żywo widzę je po raz pierwszy. A druga sprawa to anteny, których w ogóle tutaj nie widać. Każdy router posiada ich dziewięć i są one umieszczone w środku, przez co po prostu żadna antenka nam nie wystaje. No i rzecz na czasie to to, że są w standardzie Wi-Fi sześć. O funkcjonalności sobie jeszcze pogadamy. Tutaj wyświetlił Wam się teraz screen z aktualnego speed testu. Ja akurat, no niestety, przez to, że mam internet mobilny, czasami łapię L T E, czasami przejdzie na pięć G. No nie jest słabo, powiedzmy na to miejsce, w którym się znajduję, bo nie dość, że jestem też troszeczkę w dole, no to niezbytnio te pięć G tutaj mnie pokrywa. I czasami wskoczy na pięć G, ale taki standard powiedzmy jest mniej więcej tak jak właśnie na screenie, około stu dwudziestu, na dwadzieścia pięć trzydzieści uploadu. Więc wiem, że to może nie jest jakoś mega super, ale no jak dla mnie musi wystarczyć, dopóki za kilkanaście lat nie dociągną tutaj światłowodu. Jak dożyję do tego momentu. No ale zobaczymy. Pierwszą rzecz to po prostu podłączę router najpierw jeden zamiast routera tutaj tego standardowego, który dał dostawca internetu. I zobaczymy, co się wydarzy i jak będzie pokrywana sieć. A, i ten pomiar został zrobiony na telefonie bezpośrednio koło routera, który się tam znajdował. Teraz się nie przestraszcie. Podłączyłem już tutaj router, no podłączenie to nie jest jakimś tam wielkim problemem i nie przestraszcie się, no bo tutaj mam na razie taką prowizoryczną półeczkę, gdzie w tym miejscu, jak już wszystko zostanie kablowo podłączone, to zostanie ładnie to pomieszczenie zrobione. Na razie no jeszcze dużo rzeczy tutaj w tym studiu robię, więc to będzie ostatnie pomieszczenie do zabudowy. Teraz warto sprawdzić, czy to wszystko działa, no ale najpierw pewnie trzeba zainstalować aplikację, przynajmniej tą na telefon, żeby móc to wszystko skonfigurować, bo wiem, że taka na telefon jest. I skorzystałem oczywiście z instrukcji, bo w instrukcji jest link do pobrania aplikacji i tam już powiem Wam, że szło tak prosto i banalnie, krok po kroku można było wszystko ustawić, że w sumie chyba nie opłacało się tego nawet pokazywać. No zresztą tam też były dane wrażliwe, typu ustawienie sieci, I P-ki, hasła i tak dalej, więc no tutaj uwierzcie mi na słowo, że jest to banalnie proste. I teraz tak, zrobiłem test akurat tego routera. Tutaj wyświetla Wam się speed test. Jest lepszy od tamtego poprzedniego, no ale tutaj może akurat teraz antena złapała mi pięć G, więc jest troszeczkę lepiej, nie jakoś znacznie, więc załóżmy, że jest tak samo. No teraz zróbmy sobie ten test, jak siedzę tutaj w tym miejscu, więc też za wiele nie powinno się zmienić. No, wydaje mi się, że będzie w miarę podobnie, wiadomo, no skacze tutaj ten zasięg, więc musimy taką sobie średnią stówkę przyjąć i te około dwadzieścia pięć trzydzieści uploadu. sto sześć na trzydzieści, czyli utrzymuje się ta średnia. Ale co najważniejsze, zobaczmy, czy taki jeden router jest w stanie poprawić swoją jakość na górze, na piętrze. Jak będzie to wyglądało? <laughs> No i jak możecie zobaczyć, nie dochodzi do jednego mega, a upload w ogóle się nie pojawia, więc spróbujemy to zrobić jeszcze raz. Żeby Wam to pokazać trochę przestrzennie, to tutaj mamy rzut parteru i na dole jest w tym miejscu router. Tutaj jest ogólnie moje te stanowisko do nagrywania, no trochę przesadziłem z wielkością tego stołu, ale żebyście mniej więcej wiedzieli. A tutaj mamy górę i w tym przypadku, biorąc pod uwagę, że router na dole jest w tym miejscu, ja usiadłem w tym miejscu i tutaj mają być maszyny, bardziej urządzenia, które potrzebują internetu, no to widzicie, co się tutaj dzieje. Nie ogarniam tego, więc mam nadzieję, że ktoś może wie, co, czym może to być spowodowane. Robię kolejny test i również nie dobija do jednego mega. No, coś tam delikatnie upload się ruszył. Przypominają się czasy Neostrady. No nie, zero sześćdziesiąt cztery na jeden pięćdziesiąt sześć.
I powiem tak, jesteśmy na piętrze i tutaj dochodziło do różnych anomalii. Jak widzieliście, znaczy no też, te studio nie jest jakieś takie ogromne, ale na górze zawsze był problem z zasięgiem. Nie wiem, czy to były jakieś zakłócenia i tutaj właśnie ten był największy problem, że na górze to miałem mniej więcej właśnie te pięć na dziesięć, ale może przesuńmy się chociaż trzy metry bliżej, żebym pokazał wam właśnie, <laughs> o co chodzi. Na planie budynku wygląda to tak, że z tego miejsca, w którym jest czarna dziura, przesunąłem się gdzieś mniej więcej tutaj i teraz mierzymy to w tym miejscu. A to jest około dwa metry. Dziwne, nie? Mega dziwne, że trzy metry robią aż tak wielką różnicę, gdzie tutaj tak jakby mielibyśmy, ten router byłby w stanie to pokryć wszystko, bo mamy prawie sto dwadzieścia, no sto siedemnaście, no i upload tutaj, no tak myślę, że do dwudziestu pięciu powinien dociągnąć, nawet troszeczkę ponad, bliżej trzydziestu. Jest mi w stanie ktoś to wyjaśnić, bo ja totalnie nie wiem. Jak ogólnie też widzicie, góra nie jest jeszcze skończona, bo wszystko to powoli gdzieś tam sobie robię. E, ale ogólnie właśnie w tym miejscu, gdzie jest ten martwy punkt, chciałem postawić wszystkie maszyny. I to jest właśnie problem, ponieważ skoro one mają stać pod oknem z tamtej strony, to teraz czy to zadziała? Router, który ma być zmeszowany, postawiłem po prostu tutaj w tym miejscu. On jest dosyć blisko dołu i kolejnego routera, tak żeby nie stał właśnie w tej czarnej dziurze, będziemy to tak nazywać. Na planie wygląda to tak, że router do meszowania będzie stał mniej więcej tutaj, na piętrze, więc jakby pokonanie drogi po skosie z piętrem będzie około powiedzmy trzech metrów. A ja zasiądę sobie w tą czarną dziurę i od razu pokażę Wam, jak wygląda ta aplikacja, którą pobrałem. Asus Router. Tak jak mówiłem Wam, tam nie było żadnego, nic skomplikowanego. No i tutaj jakby mamy tą aplikację, wygląda tak rogowo, jak wszystkie apki, które są dostarczane do laptopów Asusa, gdzie są właśnie te aplikacje. No i dobra, widziałem tutaj opcję w ustawieniach, coś takiego jak A I Mesh. I mamy tutaj szukaj dostępnych w pobliżu urządzeń Asus A I Mesh, które można dołączyć do sieci Wi-Fi A I. No i zobaczcie, znalazł. Wybierz lokalizację tego urządzenia. Pierwsze piętro. Zastosuj. No i raczej nie jest tutaj nic skomplikowanego, po prostu kolejnymi krokami ustawiamy sobie całą sieć mesh, nie musimy wchodzić gdzieś tam, nic konfigurować. Oczywiście, jeżeli to zadziała, bo jeszcze tego nie wiem. Zakończenie procesu potrwa sześć minut. Wracamy za sześć minut. Rzeczywiście trwało to sześć minut. Pomyślnie dodano urządzenie do systemu A I Mesh. Czy chcesz dodać kolejne urządzenie? Nie, czyli gotowe. I powinno to działać, więc zobaczmy, czy poprawi się zasięg z routerem, który tutaj jest i czy wyjdziemy z tej naszej czarnej dziury. Jest dobrze, czyli u góry mamy w naszej czarnej dziurze <laughs> o ten sam, można powiedzieć, to, tą samą prędkość. Zaraz zobaczymy, jak to będzie z uploadem. Trochę ping mnie tak e, tutaj przeraża, że jest pięćdziesiąt osiem opóźnienie, ale no jakby no nie będę tutaj zbytnio grał w gry, więc e, nie będzie mi to jakoś mega przeszkadzało. Dobra, jest ok. Teraz odłączę jeszcze raz ten router, abyśmy sprawdzili, czy to jest zbieg okoliczności, czy nie. Zróbmy jeszcze raz test.
Czyli ten router został odłączony ponownie dla testów, ten tylko został i teraz sprawdzamy, czy ta czarna dziura to był zbieg okoliczności, czy jednak tutaj w tym miejscu tego internetu nie ma. Odłączyłem router i zobaczmy, jak to będzie wyglądało teraz. No jak widzicie, znowu jest ta sama sytuacja. Identycznie. No ale jak widać działa, czyli mój problem, który był największy, udało się rozwiązać właśnie dzięki temu routerowi, dzięki sieci mesh. Jest to dziwne. Nie jestem w stanie tego wytłumaczyć, jak i dlaczego to tak działa, że dosłownie metr czy dwa dzieje się coś takiego. Ale ważne, że sieć mesh działa. W sumie tak zacząłem gadać o tym meshowaniu sieci, ale tak może w skrócie też opowiem Wam, o co w tym chodzi. Bo pewnie jak już się domyśleliście z tego odcinka, meshowanie to jest po prostu połączenie dwóch routerów lub więcej, w zależności od tego, ile będziemy potrzebowali tego zasięgu. I jeden router główny podaje swój zasięg internetu do kolejnego routera i następny podaje do następnego. W taki sposób robi się całą tą sieć mesh. Więc jakby tutaj nie ma nic trudnego do wytłumaczenia, myślę, że każdy jest w stanie to zrozumieć. I właśnie Asus posiada takie routery rozbudowywalne, czyli niekoniecznie korzystając z jednego akurat takiego modelu, możemy różne modele Asusa routerów zakupić i po prostu połączyć je w sieć mesh. I też nie są one tylko na przykład w takich dosyć wysokich cenach jak ten, bo w zależności od naszych potrzeb możemy wybrać modele tańsze, które po prostu będą wystarczające w naszym przypadku. I linki właśnie do całego artykułu, żebyście mogli sobie poczytać, sprawdzić katalog tych rozbudowywalnych routerów, wrzucam Wam w opisie i także, żebyście mogli sobie sprawdzić cenę, to możecie zerknąć właśnie też w linku do sklepu Komputronik.
Dobra, wyjdę na zewnątrz. Zrobię sobie jeszcze dwa pomiary na zewnątrz, zobaczę jak łapię. Powiedzmy około dziesięć metrów od budynku. No nie jest najgorzej, sześćdziesiąt na dwadzieścia pięć. Podejdźmy jeszcze dalej. Ponad dwadzieścia metrów chyba od budynku już będzie. I też widzę, że nie jest najgorzej. A w budynku router jest zamknięty, więc... Dobra, coś tutaj jest. Idę jeszcze pod sam płot. Zobaczę, czy złapię zasięg routera. Czy już nie będzie zasięgu. Jestem pod samym płotem. No powiem wam, że jest to zadziwiające, bo naprawdę odległość dzieli nas już dosyć duża. I router, no wiadomo, nie jest to pełna prędkość przy takiej odległości. No ale jakby były na przykład routery na jednym poziomie położone, no to rzeczywiście to myślę, że te pięćset trzydzieści metrów kwadratowych jest w stanie pokryć, więc jestem bardzo mile zaskoczony zasięgiem.
Pewnie jeden router by wystarczył w zupełności, aby pokryć tutaj tą całość, ale widocznie, nie wiem, zgaduję, jest tutaj jakiś sygnał, który bardzo mocno zakłóca po prostu sieć internetową i w takiej sytuacji było po prostu potrzebne wzmocnienie w postaci właśnie takiego routera. Też pokazałem Wam, w jak prosty sposób to wszystko dzięki aplikacji można skonfigurować bez wchodzenia w ustawianie jakiejś bramy, I P i tak dalej, i tak dalej, bo sam w sumie nie znam się na tym jakoś zbyt dobrze, żeby przekazać Wam taką wiedzę, A bardziej chciałem Wam pokazać rozwiązanie problemu, który był u mnie. Jeżeli macie podobne problemy, macie problemy z zasięgiem i chcecie też mieć router, który ma dodatkowe funkcje gamingowe, bo jak widzicie nie tylko służy dla graczy, no to myślę, że mogę z pełnym sumieniem taki router polecić. Co prawda nie jest on tani, ale jednak jest to inwestycja, która jest już na lata. Jeżeli spodobał Wam się ten odcinek, to subskrybujcie ten kanał razem z dzwoneczkiem, żeby nie pominąć kolejnych materiałów, gdzie może razem będziemy rozwiązywać takie technologiczne problemy. Zostawcie łapkę w górę, no i w komentarzu oczywiście czekam na Wasze teorie, co tutaj się po prostu dzieje. Dzięki za obejrzenie tego materiału, na razie, trzymajcie się, cześć!